W spotkaniu odbyła się jeszcze długa i ciekawa dyskusja z dyrektorem Prokopem i trzema mieszkańcami Białegostoku, czyli mną i jeszcze dwoma osobami, na temat komunikacji w Białymstoku, buspasów i na przykład kolei miejskiej. Dalej te zakute łby z Urzędu Miasta nie potrafią zrozumieć i zorganizować na przykład tego, co jest w Gdańsku, czyli szybkiej kolei miejskiej, bo Białystok jest po prostu zaściankową wiochą. No i dlatego niestety z komunikacji zbiorowej, która jest niekonkurencyjna wobec samochodów, bo jest wolna, niewygodna i często nawet bywa droższa. I zamiast tak jak na przykład w Warszawie, że metrem jedzie się, bo metrem jest szybciej, omija się korki, wygodniej, bo można usiąść, tak i tak dalej. No to w Białymstoku, jeżeli ja bym chciał dojechać z mojego osiedla Zielone Wzgórza do wybudowanego nowo, nie wiadomo po co w związku z tym, bo debile tego nie wiedzą, po co to zbudowali, widocznie centrum przesiadkowego z kolei miejskiej, czwarty peron na dworcu P K S, P K P, na autobusy yy, kolei, autobusy miejskie właśnie, czyli to centrum przesiadkowe. Więc zbudowali, nie wiedzą po co. No. Zbudowali, bo dostali pieniądze, tak jak tu po prawej stronie jest na przykład wiadukt na ulicy Sitarskiej, który zbudowano nie jako wiadukt, bo nie można było na to wyrwać publicznych dotacji kasy, tylko zbudowano to jako yy, projekt poprawy funkcjonowania komunikacji zbiorowej. I potem była ta paranoiczna sytuacja, że są cztery pasy, ale dwa buspasy, a po tych buspasach nie jeździły autobusy prawie, bo tam dla picu tylko jedną linię uruchomiono autobusową, więc bzdura na resorach, bujda, wstyd. Złodziejstwo, bandyctwo i łachmyctwo, łachmaństwo. Więc dyskusja bardzo ciekawa, bo na przykład pan dyrektor powiedział, że jest taka skarga mieszkańca Białegostoku do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, że bilet w Białymstoku jednorazowy kosztuje pięć złotych, natomiast w Warszawie kosztuje trzy złote czterdzieści. Rozumiecie? Czyli wiocha jest droższa niż metropolia, nie? I dziwicie się, że ludzie potem nie chcą jeździć tą wioskowatą komunikacją zbiorową. Jedziemy teraz wzdłuż torów z dworca centralnego w kierunku dworca Białystok Fabryczny. Przyjeżdżaliśmy prze, przez przejazd na ulicy Sitarskiej, gdzie mógłby być jeden z wielu przystanków kolei miejskiej i tak dalej. Czyli to jest ta tragedia, że mamy infrastrukturę, mamy gotowe tory, nie trzeba tego budować. Po tych torach mogłyby jeździć szynobusy, które też są w zarządzie teraz przewozów regionalnych P K P.
które podlegają pod Urząd Marszałkowski. Gdzie indziej w innych miastach kolej miejską da się zorganizować jako element systemu komunikacji zbiorowej w danym mieście, tylko w wiosce Białystok. W wiosce, przypominam, bo to jest jedyne takie duże miasto, które oprócz autobusów nie ma innych środków komunikacji miejskiej. Nie ma ani trolejbusów, ani tramwajów, nie ma kolei miejskiej, nie ma metra. Z tym, że trzeba zaznaczyć, że na przykład yy, tramwaje czy trolejbusy teraz, no na przykład tramwaje nie miałyby żadnego sensu w Białymstoku, bo te tramwaje stałyby na tych samych skrzyżowaniach, na światłach, yy, jeżeli te trasy by były prowadzone wzdłuż dróg, więc bzdura, bo nie, mia-, nie miałoby żadnej zalety wobec, tak naprawdę wobec yy, komunikacji autobusowej. Zaletą komunikacji tej torowej, niezależnego torowiska jest to, że po prostu takie na przykład pociągi kolei miejskiej nie stoją w korkach, omijają po prostu, zda, omijają drogi i dlatego są konkurencyjne. Przejazd na przykład z mojego osiedla, czy tam ze Starosielc na to, do tego centrum przesiadkowego pociągiem trwałby pięć minut, a autobusem trwa ponad pół godziny, nie? Bo autobus zatrzymuje się na każdej sygnalizacji drogowej, tak jak my teraz tutaj stoimy na każdym światłach. No a pociąg właśnie nie i to jest ta zaleta pociągu w stosunku do w stosunku do e, istniejącej komunikacji zbiorowej. Zajedziemy tutaj na chwilę z ciekawości. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. O, jedzie pociąg akurat towarowy. Ale tutaj mamy tak, tutaj mamy ten bezsensowny tunel, który miał być tunelem takim mm, dla autobusów, ale na koniec został tylko tunelem y, pieszo-rowerowym. Tu mamy dziki parking, jak widzicie. Cieszy się dużą popularnością, bo nie trzeba płacić za parkowanie w centrum miasta, jak z tego widać. A tu jest tablica w ogóle piękna nawet. Słuchajcie. O, treści. Proszę. No niech się nie trzęsie, to przeczytacie. No, więc piękne się robi projekty, które nie działają tak naprawdę, bo robią to po prostu dyletanci, którzy nie potrafią nawet ściągnąć dobrych wzorców z innych miast. Jak na przykład mówię, kolej miejska w Gdańsku, gdzie tam cała po prostu komunikacja wtedy zbiorowa jest zorientowana już pod pociągi, czyli autobusy nie krążą godzinami po długich, bezsensownych trasach, tylko dowożą ludzi do najbliższych przystanków kolei miejskiej, więc cały system może być nawet tańszy, bardziej efektywny, już nie wspominam o tym, że oczywiście ekologiczny, no ale Dyrektor na przykład Prokop nie jest w stanie zrozumieć, że jest taka bariera jak gdyby w rozwoju funkcjonowania komunikacji autobusowej. Tą barierą jest to, że autobusy po prostu korzystają z tych samych dróg co samochody. Nawet jak porobicie buspasy, to i tak będą tkwiły w korkach, więc jest to po prostu tak naprawdę w pewnym momencie już nie ma sensu inwestować w ten system, bo on ma pewien próg maksymalnej wydajności i nie przeskoczycie po prostu pewnych parametrów. Jeżeli komunikacja ma być nowoczesna, to proszę, tutaj stoi na przykład pociąg. To trzeba w, po prostu w ramach komunikacji miejskiej uruchomić też komunikację szynową, kolejową, bo inaczej Białystok będzie wioską, nie? Ale wiadomo, no jesteśmy zarządzani przez ludzi o mentalności wieśniaków. Sam prezydent Białegostoku chwalił się, że jego określenie wieśniak nie obraża, bo urodził się na wsi i on wie dobrze, że ludzie tak o nim mówią, że jest wieśniakiem, chociaż niby jest profesorem ekonomii. Miałem z nim nawet zajęcia, nie polecam. Zajęcia były nudne. Niczego ciekawego się nie dowiedziałem. To jest w ogóle często dramat polskich studiów, że ja na przykład mógłbym nauczyć tych ludzi czegoś, o czym oni po prostu nie mają pojęcia, bo to są często teoretycy albo ludzie na polskich jak gdyby uczelniach, to są nie ludzie wybitni, którzy przekazują młodzieży jakąś ciekawą informację, tylko to są po prostu ludzie najbardziej niezaradni, którzy nie potrafili poradzić sobie na przykład w prywatnym biznesie czy w jakiejś innej działalności, dlatego zostali na uczelniach. Także tyle krótkich refleksji na temat wieśniactwa w Białymstoku i kolei miejskiej, która mogłaby być uruchomiona od jutra, ale nie uruchamia się od paru lat, bo miastem zarządzają wieśniaki i debile.